Szanowni Państwo, mieszkańcy gminy Rybno, zbliżające się święta są znakomitą okazją, aby pojednać się z bliźnim, spędzić więcej czasu z rodziną i cieszyć się miłością innych. Wigilia jest jedynym niepowtarzalnym wieczorem. Ta piękna polska tradycja wzrusza, cieszy oraz czaruje nasze serca. Niech Gwiazda Betlejemska prowadzi nas do tych, którzy pragną serdeczności, by z nadzieją i optymizmem mogli patrzeć w przyszłość. Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chciałbym życzyć błogosławionych, zdrowych, radosnych oraz rodzinnych świąt spędzonych w gronie rodziny i przyjaciół. A nadchodzący nowy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok niech będzie czasem pokoju i pomyślnej realizacji wszystkich osobistych i zawodowych zamierzeń. Wszystkiego najlepszego!